Ksiądz z sercem na dłoni. Nie rozwiązuje kryminalnych zagadek jak serialowy ojciec Mateusz, a jednak jest proboszczem, o jakim wielu marzy. Panie, nie spodziewałem się, że ja, stary chłop, 75 lat na karku, będę płakał na mszy jak małe dziecko. A płakał za odchodzącym do innej parafii proboszczem. Dzieci wtedy na znak żałoby do białych bluzek doczepiały czarne wstążeczki i nie dały sobie wytłumaczyć, że to lekka przesada. W innej miejscowości, liczącej 2,5 tysiąca wiernych, parafianie w kilka godzin od ogłoszenia decyzji biskupa zebrali 1900 podpisów protestacyjnych. W jeszcze innej, w przeprowadzce ostatecznie pomagało kilkudziesięciu parafian. Nie chcieli, żeby ksiądz Bogusław Kowalski, o którym mowa, był tego dnia sam. Przyszli, wszystko zorganizowali. Skąd ten, powiedzmy szczerze, fenomen księdza proboszcza? Czym podbił serca wiernych? Jak to się stało, że podobno miał zamieszkać w Zurychu, a jego pierwszym zadaniem miało być godzenie kibiców Realu Madryt i FC Barcelony? Co usłyszałby kibic Polonii, gdyby przyszedł do niego z zagorzałego kibica warszawskiej Legii do spowiedzi? Przyznam, że poznałam kilku księży, o których mogę powiedzieć, to prawdziwy duszpasterz. Mój pesymizm natomiast podpowiadał mi, że nie znajdę takiego, o którym powiem, to prawdziwy proboszcz. I wtedy poznałam księdza Bogusława. To kapłan, który żyje razem z ludźmi, do których został posłany, dba o nich, dba o parafię. Potrafi z jednej strony płakać razem z najbiedniejszymi, a z drugiej cieszyć się razem z kibicami wygranym meczem. Nie udając przy tym fajnego księdza, a po prostu będąc takim człowiekiem, z którym chce się przebywać. Słuchasz właśnie fragmentu z książki Chłopak z Pragi, autobiografia. Ksiądz Bogusław Kowalski w rozmowie z Katarzyną Szkarpetowską. Zamów ją na stronie wydawnictwa Esprit, link w opisie. Ta książka to publikacja, dzięki której można poznać go z innej, bardziej prywatnej strony. Polecam tę książkę każdemu, kto szuka wytchnienia od pogoni świata za bogactwem, blichtrem i źle rozumianą ponadprzeciętnością, a pragnie normalności, inspiracji i nadziei, że są na tym świecie ludzie z sercem na dłoni. Ewa Wiśniewska, twórczyni serwisu dopókiwalczysz.pl. Opowiadał mi ksiądz, że to właśnie w dzieciństwie po raz pierwszy zatęsknił za niebem. Tak. Miałem wtedy 7, może 8 lat. W sobotę obowiązywało nas w domu sprzątanie. Po tej czynności w nagrodę oglądaliśmy z rodzicami western lub program rozrywkowy pod tytułem Przy sobocie po robocie. Pamiętam taką scenę.
My już posprzątaliśmy i siedzimy na dywanie. Mama z tatą krzątają się jeszcze w kuchni. Rozpoczyna się nasz ulubiony program telewizyjny, a w tle przepiękna melodia, utwór Cyganeria. Znają nas knajpki i koty w zaułkach, letnią nocą lubimy włóczyć się. Tak, to ten utwór ksiądz Bogusław śpiewa. Już późno, a nam się wcale nie chce spać. Wysoka północ zegarów graniem wita nas. Już dzień przeminął, dał może mniej niż pragnął dać. Czerwone wino będziemy sączyć aż po brzask. Tata przytula mamę i zaczynają tańczyć, a my jak te kociaki patrzymy na nich przytulonych. Tańczą, nagle biorą nas czterech synów między siebie i pląsają razem z nami. Zapach mamy, zapach taty, ta ich bliskość i my wtuleni w nich. Byłem wtedy nieziemsko szczęśliwy i pomyślałem, jeżeli tak jest w niebie, to chcę tam trafić. Miłość, którą zobaczyłem między rodzicami, między nami jako rodziną, przełożyła się na tęsknotę za niebem. Z utworem Cyganeria wiąże się jeszcze jedna piękna historia. Zgadza się. Ja tę historię poznałem dość późno, otóż 3 miesiące przed śmiercią ojca pojechałem z nim na cmentarz do Nieporętu, gdzie pochowana jest mama. W drodze powrotnej tata poprosił, żebym zawiózł go pod szkołę w Józefowie. Tata pochodził z Józefowa, więc pomyślałem, że chcę po prostu zobaczyć szkołę, do której uczęszczał. Gdy dotarliśmy na miejsce, wysiadł z samochodu i wsparty o moje ramię podszedł do jednego z okien. Był bardzo poruszony. Rozpłakał się i uderzając dłonią o parapet powiedział: Boguś, przy tym oknie pierwszy raz poprosiłem waszą mamusię do tańca. Gdyby mi ona wtedy odmówiła, to was by nie było. Jak się okazało, piosenką, przy której wtedy zatańczyli, była właśnie Cyganeria. Pomyślałem, Bogu dziękować, że mama nie dała ojcu kosza. Był bardzo honorowy i przypuszczam, że gdyby mama wtedy mu odmówiła, nie podszedłby do niej po raz kolejny, mimo że bardzo mu się podobała. Czy istnieje miłość bez wysiłku? Miłość bez wysiłku nie istnieje. Wysiłek, ofiara, trud są wpisane w każde powołanie. Ci, którzy żyją w małżeństwie, wiedzą, o jak twardej regule to jest zakon. Ile razy trzeba się zaprzeć samego siebie, dźwigać nie tylko własne słabości, ale i te małżonki lub małżonka. Ile razy trzeba ustąpić, ile razy wybaczyć, przemilczeć jakieś trudne, przykre słowa. W miłości nie ma drogi na skróty. Choroba naszych czasów nazywa się misie. Mi się należy, mi się nie chce, mi się chce. Współczesny świat uważa wysiłek za coś niepotrzebnego, zbędnego, za zniewolenie, z którego za wszelką cenę należy człowieka wyzwolić. Jakże często można usłyszeć rady typu: nie układa ci się w małżeństwie? No to weź rozwód, nie warto się męczyć. Rozmowa z biskupem poszła nie po twojej myśli. Daj sobie spokój, rzuć to całe kapłaństwo i idź w świat używać życia.
Jak mówią starsi ludzie, dawniej się cerowało, a dziś się wyrzuca. Tak, takie pójście na skróty. Ktoś przychodzi do kancelarii parafialnej i mówi: będę ojcem chrzestnym, potrzebne mi zaświadczenie. Gdy ksiądz zada pytanie o życie sakramentalne, o praktykowanie wiary, zdarza się, że w odpowiedzi słyszy: to moja sprawa. I oburzenie, że kapłan stawia jakieś warunki, wymagania. Niedawno pojechałem z naszymi parafianami na mecz na Łazienkowską. Wcześniej pojawiła się informacja o tym, że w trakcie meczu odbędzie się protest kibiców, którzy postanowili opuścić trybuny na 17 minut w odpowiedzi na 17 porażek, jakie Legia poniosła w ciągu jednego sezonu. W 10. minucie meczu dano sygnał, że kibice mają opuścić trybuny. Nie chciałem być łamistrajkiem, więc również wyszedłem. Stanąłem na korytarzu z widokiem na ulicę Myśliwiecką i przypomniała mi się pewna historia z czasów dzieciństwa związana z radiem. Pewnego razu w latach 70. wracałem z dwoma kolegami z treningu. Miałem wtedy jakieś 13 lat. Czekaliśmy na przystanku na autobus numer 162. Podszedł do nas mężczyzna w średnim wieku. Dzień dobry chłopcy, zagadał do nas. Jestem pracownikiem radia, prowadzę audycję dla dzieci i młodzieży. Chcielibyście wystąpić w radiu? To będzie audycja o nieambitnych uczniach, takich, którym zależy tylko na tym, żeby zdać z klasy do klasy. Zadam wam pytania, ale wcześniej powiem, jak macie na nie odpowiadać, więc się nie przejmujcie. Zgodziliście się? Oczywiście. Uważaliśmy, że udział w audycji radiowej to dla nas ogromna gratka. Nagrania wyglądały mniej więcej w ten sposób. Staliśmy na parkingu naprzeciwko radia przy Myśliwieckiej, między samochodami, żeby nie było słychać dochodzącego z ulicy szumu. Radiowiec rozpoczął. Dzień dobry Państwu, znajduję się na warszawskiej Pradze, na boisku szkolnym przy ulicy Sierakowskiego. Podchodzę do chłopców uganiających się za piłką. My w tym czasie głośno oddychaliśmy, udając zmęczonych. I jak tam w szkole? Zapytał. Pierwszy do odpowiedzi wyrwałem się oczywiście ja. Dostałem 3 z 2 z matematyki, ale się nie martwię, po co się uczyć? Liczy się tylko to, żeby przejść do następnej klasy. W tym momencie wtrącił się kolega. Ja dostałem 2, ale pani obiecała, że zdam. I tak prześcigaliśmy się w tym, który z nas jest gorszy, który mniej ambitny. Udowadnialiśmy, jak to nie warto się wysilać. I my często mamy pokusę bycia takimi trójkowymi, dwójkowymi chrześcijanami, którym obcy jest wysiłek. Aby przejść tylko z klasy do klasy, aby tylko zaliczyć mszę spowiedź. Zaliczyć i mieć Pana Boga z głowy. A tak się nie da. Jezus mówi, jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Jeśli kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. A jak trudno zachowywać Bożą naukę, każdy z nas wie. Jeżeli będziemy naszą wiarę rozcieńczać, co się będziesz wysilał, tego nie rób, z tym daj sobie spokój, to sobie odpuść, powstanie efekt duchowej kuli śnieżnej. Grzech będzie nakręcał grzech.
Każdy z nas ma walczyć o wierność Panu Bogu, bez względu na to, kim jest i jakie ma powołanie. A Kościół jest od tego, żeby w tym pomagać, umacniać nas Słowem Bożym, modlitwą, sakramentami. Można usiłować oszukiwać siebie, drugiego człowieka, ale Pana Boga oszukać nie można, a jednak ludzie próbują. Od niedawna, gdy wydajemy w naszej kancelarii parafialnej jakiekolwiek zaświadczenie, przyklejamy na nie hologram z logo naszej diecezji, bo jak się okazuje, coraz częściej można się spotkać z niechlubnym procederem fałszowania dokumentów kościelnych. Dokumenty te można kupić przez internet i w wielu innych miejscach. Obowiązują różne ceny. Zaświadczenie o przygotowaniu dorosłych do bierzmowania, potwierdzające, że dana osoba może przystąpić do sakramentu bierzmowania, jest droższe. Zaświadczenie do ślubu, że ktoś już był bierzmowany, trochę tańsze i tak dalej. Niedawno w Lublinie narzeczeni dostarczyli do parafii, w której brali ślub, sfałszowany protokół przedmałżeński. I teraz sąd kościelny w Lublinie bada, czy w tej sytuacji zawarte małżeństwo jest w ogóle ważne. Wielu ludzi, myśląc, że są tacy sprytni, zaradni, dopuszcza się świętokradztwa, sakramentalnej niegodziwości. A równowagi opowiem też pozytywną historię. Kiedyś w Wielkim Tygodniu wybrałem się do supermarketu na zakupy. Gdy zaparkowałem, podszedł do mnie mężczyzna. Szczęść Boże, poznaje mnie ksiądz? Jestem z parafii Chrystusa Króla, w której ksiądz posługiwał. Przywitał się. I zaczyna opowiadać. Księże, były rekolekcje w naszej parafii. Dwa razy podchodziłem do konfesjonału, ale nie udało się wyspowiadać. Kolejka była bardzo długa, ja musiałem biec na dyżur do pracy. Pomyślałem, że pójdę w Wielką Sobotę, ale skoro księdza spotkałem, to może ksiądz zgodziłby się mnie wyspowiadać tutaj, na parkingu? Wzruszył mnie bardzo. Zaimponowała mi jego determinacja, jego pragnienie spotkania się z Bogiem. Wsiedliśmy do samochodu, wyspowiadałem go i szczęśliwy pobiegł załatwiać swoje sprawy. Czy dzisiaj, po tym wszystkim, co księdza w kapłaństwie spotkało, wybrałby ksiądz tak samo? Tak, wybrałbym kapłaństwo. I jako ksiądz czuję się spełniony. Niekiedy ludzie mówią, taki młody, a poświęcił całe życie, poszedł na służbę Bogu i ludziom. Z tym poświęcił całe życie to nie do końca tak. Powołanie jest łaską. Człowiek zostaje przez Pana Boga obdarowany. Dzięki służbie ludziom, których Stwórca stawia na naszej drodze, nam księżom łatwiej będzie się zbawić. Proboszcz z Ars, święty Jan Maria Vianney, mówił, że do nieba będziemy wchodzili z ludźmi, których doprowadziliśmy do wiary, do Boga. Ksiądz Pawlukiewicz w swoich notatkach zapisał: nieraz pytam kogoś, jak się wiedzie. Człowiek ten popatrzy mi w oczy, spyta, jest ksiądz ze mną? Jestem, odpowiadam.
To niech ksiądz będzie bardzo mocno. I niech ksiądz przyprowadzi Pana Jezusa. Nic mi nie powiedział i wszystko mi powiedział. Kapłan ma być jak dobry pasterz pośród owiec. I to w każdych okolicznościach, nawet najtrudniejszych. W czasach II wojny światowej księża szli do komory gazowej razem z innymi ludźmi, często ze swoimi parafianami. Umierali razem z nimi. Jakże bolesny, krzykliwy, ale prawdziwy obraz więzi kapłańskiej z wiernymi. Dziś, podobnie jak kiedyś, za wszelką cenę próbuje się wbijać klin pomiędzy świeckich i duchownych. Za wszelką cenę usiłuje się oderwać jednych od drugich, jednych przeciwko drugim nastawić. A więź pomiędzy osobami duchownymi a świeckimi jest czymś, czego odebrać sobie nie wolno. Jej pielęgnowanie wymaga delikatności pracy i roztropności. Wizyty duszpasterskie, szczere rozmowy, posługa w konfesjonale, pielgrzymki, festyny, wspólne kolędowanie. To wszystko sprzyja budowaniu więzi. U nas w parafii przyjęliśmy taką zasadę, że w ramach kolędy odwiedzamy te rodziny, od których otrzymujemy zaproszenie. I na przykład w tym roku mieliśmy o 200 zaproszeń więcej niż w roku ubiegłym. Zaproszenia spowodowały, że jesteśmy bliżej siebie. My jako księża czujemy się oczekiwani. Dla nas to też jest ważne, bo jak powiedziałem wcześniej, my także mamy uczucia. Poruszyło mnie, gdy dowiedziałem się, że młody chłopak, który studiuje w Belgii, nasz parafianin, na wieść o kolędzie poprosił rodziców, żeby w trakcie odwiedzin kapłana połączyli się z nim online. Bardzo to było budujące. Inny parafianin pochwalił się, że ma osiołka i wypożyczył go parafii w Niedzielę Palmową. Mamy różne powołania, ale idziemy do tego samego Boga. Pragniemy zdobyć to samo niebo i jesteśmy sobie nawzajem potrzebni. Księdza kazania, konferencje w internecie mają setki, tysiące wyświetleń. Jak ksiądz się czuje z tym, że stał się bliski tak wielu ludziom? Dochodzą do mnie jakieś sygnały. Oczywiście jest to bardzo miłe, ale w tym wszystkim najważniejszy jest Pan Bóg. Widziałem kiedyś w internecie obrazek, a na nim dwa osiołki jerozolimskie prowadzące ze sobą mniej więcej taki dialog. Gdy wczoraj Jezus wjeżdżał na moich plecach do Jerozolimy, wszyscy wiwatowali na moją cześć, a dzisiaj chodzę po Jerozolimie i nikt mnie nie poznaje. Pożalił się pierwszy osiołek, na co ten drugi odpowiedział mu: widzisz, ośle, bo my bez Pana Jezusa nic nie znaczymy. I to tak jest. My, księża, bez Jezusa nic nie znaczymy. Cały czas staram się pamiętać o słowach: kapłan z ludu wzięty, dla ludu ustanowiony.
Rozmawialiśmy o seminarium. Pierwszym, podstawowym seminarium jest dom rodzinny. To, jakich mamy księży, w dużej mierze zależy od tego, jakie mamy rodziny. Gdy głoszę rekolekcje czy konferencje dla kapłanów, często podkreślam, że nam, księżom, nie wolno odcinać się od korzeni, udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Nieraz można się spotkać z takim zwrotem życiowy ksiądz. Ale co to znaczy życiowy? Że wszystko załatwi? No nie, bo przecież są sprawy, których nie da się załatwić. Życiowy, czyli taki, który swoje kapłaństwo buduje na Chrystusie i na człowieczeństwie. Przesłuchałeś właśnie fragment książki Chłopak z Pragi, autobiografia. Kupisz ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie. Nasze audiobooki znajdziesz w serwisie Esprit Audio. Link w opisie.